No to jest, proszę Państwa, część tego wszystkiego, co dzieje się w Polsce, tylko że w tym wypadku mam do czynienia z prawdziwą tragedią, bo nastąpiła śmierć, odszedł naprawdę bardzo wartościowy, bardzo cenny i bardzo dobry człowiek, bo świętej pamięci Barbara Skrzypek właśnie taką osobą była. Natomiast ja po prostu wierzę, że przyjdzie taki moment, że nie będzie on specjalnie odległy, w którym będziemy mogli tę sprawę zbadać do końca. Chciałem tylko tak przy okazji powiedzieć, bo to się powtarza, nie było po przesłuchaniu żadnej bezpośredniej rozmowy między mną a panią Barbarą Skrzypek, świętej pamięci Barbarą. Rozmawialiśmy krótko przez telefon i zostałem poinformowany, że ona jest w takim stanie, że po prostu nie jest w stanie, no przepraszam, że powtarzam słowo w dwóch znaczeniach, no nie ma możliwości rozmowy i była chyba wtedy już po obudzeniu się, po kilkugodzinnym śnie, ale mimo wszystko w dalszym ciągu była w bardzo złej formie. Natomiast no, niestety nie chciała pomocy lekarskiej, no, tyle mogę powiedzieć, bo uważała, że to jakoś minie. I to jest wszystko, co w tej sprawie mogę powiedzieć. A to, że się tutaj w tej sprawie kłamie, że niektórzy się posuwają do jakichś zupełnie no, obrzydliwych sugestii, no to jest tylko kwestia poziomu tamtej strony. No tutaj jest taki podział na dobro i zło. Ja nie twierdzę, że nasza strona jest świetlista, bo nigdzie na świecie tak nie jest, ale tamta jest no wyjątkowo wręcz odrażająca pod każdym względem. Także